Jestem dzisiaj we Wrocławiu. Przepiękne miasto, chyba moje ulubione. Naprawdę zawsze tutaj wracam z taką wielką radością i z sentymentem, no bo naprawdę wiele ciekawych rzeczy mnie tutaj spotkało. Bardzo miłych oczywiście. No i przeważnie jak gdzieś wyjeżdżam, to powiem szczerze, że nie biorę z sobą pojemników, chyba że to jest taki naprawdę krótki wyjazd. A dzisiaj postanowiłem, że nie biorę dlatego, że zrobię sobie cheat day'a. Ci, co mnie znają, wiecie, że w niedzielę mam zawsze dzień wolny od diety i wtedy jem co chcę. Natomiast dzisiaj postanowiłem wykorzystać to, że jestem właśnie we Wrocku i mam zamiar zwiedzić knajpy, których sporo tutaj znam i które lubię. Także zaczynam dzisiaj rządzić, skoro świt o jedenastej we Wrocławiu. Mam pusty brzuch, więc zobaczymy, ile w niego wepchnę dzisiaj. Zaczynam od burgera, czyli od śniadania białkowo, tłuszczowo, węglowodanowego, czyli wiadomo, makro się musi zgadzać. Wziąłem sobie troszeczkę więcej mięsa, bo ja mam takie zboczenie i zawsze jem dużo białka, bo jak widzę, że gdzieś tego mięsa jest za mało albo coś, to zaraz myślę, że mi mięśnie spadną i muszę troszeczkę te białko podbić. Dlatego na śniadanko postanowiłem sobie zjeść wysokobiałkowe, więc zjadam trzy kotleciki, no i wiadomo, w takim ładnym burgerze troszkę frytek, czyli ziemniaczków, ale pamiętajcie, nie wolno przeginać z tymi kaloriami, więc kola zero musi być. Także jak już coś dostarczać, to lepiej zjeść niż wypić. Także zawsze piję wodę albo kolę zero i wolę jeść. Zobaczcie, mam takiego pomocnika, on też by chciał zjeść sobie hamburgera, ale niestety dowiedziałem się, że obrońcy praw zwierząt mają problem z karmieniem psów i innych zwierząt hamburgerami, więc nie podzielę się. Także Bąbel, widzisz? No niestety, nie możesz być szczęśliwy jak ja. Musisz jeść karmę tylko. No, byłem bardzo głodny, bo czekałem na to śniadanie do jedenastej, bo dopiero pasibusa otwierają o jedenastej. No i dlatego zjadłem ten posiłeczek, to moje śniadanie w trzy minuty trzydzieści dwie sekundy. No i nie ma już. Także myślę, że nawet nie ma sensu robić przerwy, tylko trzeba iść dalej, poszukać czegoś konkretniejszego i trochę tych kalorii dorzucić. Jesteśmy teraz w mojej ulubionej knajpie, stekowni we Wrocku, Baczery. I słuchajcie, zawsze tu przyjeżdżam, jem największe steki, ale z racji tego, że jestem po pierwszym śniadaniu, to dzisiaj nie stek, ale żeberka. Także żeberka są też podobno rewelacyjne, więc zobaczcie, jak to sobie wszystko wygląda. Troszeczkę węglowodanów, także dzisiaj tak tych węgli za dużo nie jem, bo węgle się je na wieczór, taka, taki jest ponoć trend, także węgle później. Teraz mięso Tłuszcze i białko. Rzadko ogólnie jem żeberka. Zawsze wiadomo, gdzieś tam wybieram jakieś steki, ale nie powiem, żeberka są naprawdę rewelacyjne. Oczywiście ze, ze względu na smak. A pierwsze żeberka, słuchajcie, to jest ważne, zjadłem, jak byłem na mister Olympia w Stanach. E, <laughs> także do tej pory nigdy nie jadłem. A dwa lata temu pojechaliśmy z kumplami do Vegas e, zobaczyć e, mister Olympia na żywo. I tam znaleźliśmy taką mega knajpę i jadłem takie żeberka w miodzie. Były niesamowite. Pamiętam, że tamte żeberka, bo tam wszędzie przy każdej karcie były, e, było e, ilości kalorii, że miało trzy tysiące kalorii. Także naprawdę pocisnęliśmy. No tutaj mają na pewno mniej, ale, ale są równie smaczne. A ziemniaka stwierdziłem, że za dużo skrobi trochę, także pół, połówkę zostawiłem. A potem coś jeszcze zjemy. Także bardzo dziękuję. Idziemy dalej. W takim razie teraz taka malutka przekąska. Szliśmy sobie i mówię, a wejdę sobie na kebabik, bo za mało białka zjadłem. <laughs> No i zjemy sobie małą przekąseczkę. Bo po tych żeberkach powiem szczerze, że jeszcze czuję taki lekki, lekki, lekkie nasycenie. No to teraz mała przekąska, taka pizza, ale bardzo zdrowa, zobaczcie, z zieleniną. Wiecie, że same naturalne produkty, zero chemii. Nawet chyba trochę przesadziłem <laughs> z tym dodatkiem. Ale bez wymówek. Jemy do końca. No i dobra, przyszedł w końcu czas na deser. A oczywiście jak mamy cheat day, to musi być jakiś deser lodowy albo chociaż same takie małe lody. Lody to moje ulubione, ulubione odstępstwo od diety. Słuchajcie, oczywiście tak jak dzisiaj idę po bandzie, to nie idę na co dzień. Wiadomo, najważniejsza sprawa to trzymać balans i tą równowagę. Sam robię tak, że sześć dni w tygodniu staram się trzymać dietę i wtedy wiadomo, ryż, kurczaki, ziemniaki, czyste jedzenie, ale raz w tygodniu, przeważnie w niedzielę, dzisiaj akurat jest odstępstwo, idę na całego i jem tak naprawdę to, na co mam ochotę. Czyli wiadomo, że musi się znaleźć i dobry hamburger, jakaś pizza, no i oczywiście lody. A od jutra znowu wracam na zdrową ścieżkę fit i wracam do swoich posiłków. A tymczasem cieszę się życiem i cieszę się smakami.
Koniec na dzisiaj tego dobrego, a Was wszystkich zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Dawajcie łapki w górę i piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Może gdzieś pojadę, zrobię coś głupiego, a może coś mądrego. Także jak macie jakieś pomysły szalone, to dajcie znać. Do zobaczenia.